Czy żeby być liderem, trzeba być też kierownikiem czy szefem jakiejś instytucji edukacyjnej? Nie tylko nie trzeba, ale wręcz to w ogóle trochę nie o to chodzi. <laughs> Bo szef instytucji czy placówki z natury rzeczy skupia się przede wszystkim na efektywnym zarządzaniu swoim zespołem i osiąganiu wspólnych celów tego zespołu i instytucji. Natomiast lider, liderka edukacyjna to ktoś, kto przede wszystkim w swoim działaniu kieruje się wizją tego, co chce osiągnąć, misją, którą chciałby czy chciałaby realizować i, jak to mówią Anglicy, last but definitely not least, rozwijaniem ludzi wokół siebie. Ludzi w sensie kolegów, koleżanek z zespołu, ludzi w sensie podopiecznych, czy wychowanków, czy uczniów. Tak czy inaczej chodzi mu nie tyle o samo osiąganie wyników, ale przede wszystkim o kształtowanie, jak to się ładnie mówi nowocześnie, środowiska, które inspiruje innych do nauki i do rozwoju. Więc lider czy liderka edukacji to taki prawdziwy mentor czy mentorka wspierająca innych w odkrywaniu i odnajdywaniu w sobie ich własnego potencjału. To ktoś, kto stawia na budowanie społeczności opartej na pewnych określonych wartościach edukacyjnych, a w przeciwieństwie do tradycyjnego szefa, lider jest de facto przewodnikiem, który nie dyktuje reguł, ale inspiruje do samodoskonalenia, stawiając rozwój jednostki i zespołu na pierwszym miejscu.